Cześć!
Cześć. E, słuchaj, widzowie Teatru Kwadrat chcieliby zadać ci kilka pytań.
Bardzo mi miło. Yy, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Aleksandra Radwan i miło mi Państwa gościć. Słucham.
Powiedz nam, co robisz podczas kwarantanny?
Co robię podczas kwarantanny? Yy, robię wszystko to, na co nie miałam czasu, jak tej kwarantanny nie było. Yy, nagrywam dla Państwa z Teatrem Kwadrat czytania performatywne, nagrywam filmiki na swój kanał na YouTube, piszę książkę i o, właśnie, pochwalę się Państwu, bo robię coś, na co miałam ochotę już od dawna, a brakowało mi czasu. Robię y, takie wierszyki, wycinanko, wyklejanki. Y, wycinam różne słowa, zwroty z książek i z czasopism i ubieram je w nowe sensy. Bardzo je lubię, jestem z nich dumna.
Jest już dość, dość późno, a ty jesteś już, albo w sumie nawet jeszcze, w szlafroku.
Przyłapana, o, o.
Powiedz nam, do której śpisz?
A, do tej, o której się obudzę. A tak, yy, tak ten, serio, to żałuję, że nie mam jakiegoś takiego rytmu dnia stałego, no ale nie potrafię. Jak trzeba, to wstanę o piątej czy szóstej na plan zdjęciowy, a jak nie, to pośpię do dziesiątej, dwunastej, czasem do szesnastej.
Powiedz nam, co w twoim życiu na zawsze zmieniła pandemia?
Co zmieniła pandemia? Zostałam gwiazdą YouTube'a! O, proszę bardzo. <laughs> Tak.
Umiesz gotować?
No, myślę, że Magda Gessler by nie nazwała tego gotowaniem. Ale tak zdarza mi się popełnić jakieś danie. Bardzo robię dobre brownie z fasoli i omlet bananowy. Takie, takie.
A jaki jest twój ulubiony deser?
Eee, mój ulubiony deser. Hmm. Wszystko co owocowe, wszystko co waniliowe, śmietankowe. Bardzo lubię krem mascarpone i bitą śmietanę. Bajan też lubi. Mm-mm, tobie nie wolno.
Jaka jest twoja dobra cecha charakteru?
Dobra cecha charakteru. Hmm. Zawsze szukam, albo staram się szukać i staram się znaleźć yy, dobro w drugim człowieku, w innych ludziach. No i jeszcze jestem, mi się wydaje, sumienna, pracowita i ambitna. Chociaż to czasami jest niestety też yy, jakby utrudnienie w moim <laughs> życiu. To Bajronek?
Czy twój piesek potrafi jakieś sztuczki?
Oj, potrafi, dużo potrafi. Chodź, coś pokażemy, chodź. Bajronek? Siad. No pięknie, daj łapkę. Pięknie. Drugą łapkę. Ślicznie. Piąteczka. Dobrze, dwie piąteczki. Och, jak pięknie. Leżeć. Dobrze. Chrz, tak pies. Chrz. Grzeczny pies. Łap ładnie. O, nie udało się. Jeszcze raz, dajmy mu szansę. Siad. No, udało się.
Jesteś bardzo pogodną osobą. Czy masz?
No, różnie z tym bywa.
A masz jakiś sposób na poprawę humoru?
Eee, moje zwierzaki, pies i kot. Nie wiem. Śmieszne filmiki z psami i kotami. Eee, ja miewam bardzo ciężkie i smutne chwile również w życiu i chyba pomaga mi wsparcie najbliższych. Bita śmietana. I, i to, że, że, że czuję sens w tym, co robię, że kocham to, co robię, że lubię to, co robię i że robię to, co lubię. O, tak.
Możesz nam coś polecić na Netflixie?
Na Netflixie. E, właśnie skończyłam czwarty sezon Domu z papieru. To jest super serial i, i już się denerwuję, że nie ma piątego sezonu i nie wiadomo kiedy będzie, bo przez tę pandemię całą przecież nie nakręcą tego za szybko chyba. Czy coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze? Tak. Jeszcze polecam Wam, Państwu, serial Dark. Jest też super. I ostatnio oglądałam, wszystkie sezony obejrzałam The Crown. To jest serial o, o królowej Elżbiecie. Od w sumie nastoletnich chyba lat. Też bardzo polecam.
A jakaś książka?
Książka, książka. Tak, wiem, co polecam. Yy, bardzo polecam zawsze wszystkim, przy każdej okazji możliwej, książkę pod tytułem Droga artysty Julii Cameron. Jest bardzo inspirująca i naprawdę warto. Poza tym w innym filmiku dla, dla Kwadratu mówiłam, że bardzo lubię biografię. Yy, bardzo mi się podobała biografia Dustina Hoffmana, a jeszcze bardziej chyba Ala Pacino. Nazywa się Al Pacino o sobie samym i to jest taki zbiór wywiadów właśnie Ala Pacino z Lawrence'em Grobelem, chyba tak ma nazwisko. Bardzo, bardzo, bardzo fajna książka. I z sentymentu jeszcze przypomnę, yy, że lubię Łuk Triumfalny, Łuk Triumfalny Remarque'a. Z tej książki też był, miałam monolog do szkoły aktorskiej, dzięki któremu się dostałam do niej.
No dobra, to teraz trochę trudniejsze pytania. Przyznaj się, jak oszukałaś przeznaczenie i zostałaś aktorką zamiast lekarzem?
Co? <laughs> Kto zadał to pytanie? Przyznać się. Znajdę winowajcę. Czy oszukałam przeznaczeniem? No nie, no bo gdyby moim przeznaczeniem było zostać lekarzem, no to, to Bóg zrobiłby, zrobiłby coś, żebym nie mdlała na widok krwi.
No ja wiem, że to może tak się wydawać. Dużo ludzi mnie o to pytało, że skoro twój tata jest lekarzem, twoja siostra jest lekarzem, to czemu nie zostałaś lekarzem? No, no, no nie, no nie. Oni są rzeczywiście wybitnymi specjalistami i podziwiam ich bardzo, no bo ratują ludzkie życie, ale ja bym chyba nie dała rady. No aktorzy mają, mają inne zadanie. Ubarwiamy te życia, nie wiem, poruszamy, mam nadzieję, i, i, i dodajemy jakiegoś takiego koloru. No różne to są ścieżki i po prostu <laughs> tamta nie była dla mnie, a ta jest.
A gdyby jednak nie aktorstwo, to co?
Gdyby nie aktorstwo, oho, bójka będzie. Chodź się zaczepiaj kota. Yy, ja w sumie miałam dużo pomysłów, jak byłam um, mała nawet, yy, bo, bo jak miałam kilka lat, to chciałam być projektantką mody. Nawet gdzieś chyba mam jeszcze zeszyty, jak rysowałam różne projekty i w ogóle uczyłam się rysować. Yy, potem chciałam być adwokatem. Chciałam iść na prawo. No poszłam w drugą stronę. Yy, a teraz nie wiem, lubię, lubię to, co robię, ale, ale chyba, chyba chciałabym być podróżniczką albo dyplomatą. Wiem, chciałabym być wróżką, bym wróżyła, bo mam super intuicję.
A masz jakąś aktorską inspirację?
Meryl Streep, wiadomo. No i Cate Blanchett. Strasznie fajne robi postaci, bardzo się zmienia w nich. Aha, i, i z facetów to uwielbiam Benedicta Cumberbatcha. Jest super.
W jaki sposób przygotowywałaś się do szkoły aktorskiej?
Ojej. Długo. Bezlitośnie dla siebie. Naprawdę byłam bezlitosna i sumienna. To był taki okres w życiu, że naprawdę się mega zmobilizowałam. Przerobiłam mega, mega dużo, miliony monologów i scen, ćwiczeń dykcyjnych, mnóstwo lekcji śpiewu, emisji głosu yy, i dbałam też oczywiście bardzo o kondycję fizyczną.
A masz jakieś ulubione swoje ćwiczenia dykcyjne?
Ćwiczenia dykcyjne, piosenki raperskie. A z braku laku to takie pseudo-raperskie zdania typu po co ci kapusta? Bo jak przyspieszymy, to będzie po co ci kapusta? Po co ci kapusta? Po co, po co, po co ci kapusta? A, no, że tak powiem, dla fanów łamańców językowych to polecam na przykład rozrewolweryzowany rewolwer rozrewolweryzował się, albo znany wszystkim w Polsce chyba w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie, albo Konstantynopolitańczykowianeczka, albo Konstantynopolitańczykiewiczówna, jaką wersję wolicie. Ale trzeba coraz szybciej, coraz szybciej powtarzać.
Albo król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Dobrze! I teraz szybciej!
Ale jak serio, jeszcze powiem, że to serio, serio, fakt prawdziwy, yy, autentyczny, jak to się mówi, <laughs> masło maślane. Yy, fakt jest taki, że jak zdawałam do szkoły teatralnej i jeszcze w sumie zostało mi to na kilka późniejszych lat, to codziennie, dzień, naprawdę dzień w dzień ćwiczyłam dykcję po dwadzieścia minut. I chyba powinnam wrócić do tego rytuału. O.
Powiedz nam, jak znalazłaś się w Teatrze Kwadrat?
Jak znalazłam się w Teatrze Kwadrat? No trochę długo to trwało, bo, yy, bo dostawałam jakieś takie mini szanse od dyrektora Andrzeja Nejmana, bo zapraszali mnie yy, na castingi, ale to chyba ze dwa lata trwało właśnie, aż udało się tą największą szansę dostać i dostałam wtedy rolę Julii w Ślubie Doskonałym. Jestem za to bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna.
A byłaś kiedyś w Teatrze Kwadrat, zanim zaczęłaś w nim grać na scenie?
Tak, tak, byłam, widziałam wiele, wiele przedstawień i, i sobie tak myślałam, że fajnie by było zagrać z tymi aktorami na tej scenie i bardzo mi się w ogóle podobał i podoba ten teatr i, i tak sobie myślałam, że fajnie by było powiedzieć, że to jest takie moje miejsce, moje miejsce pracy, mój teatr. No i marzenia się spełniają.
No dobra, to który spektakl Teatru Kwadrat jest twoim ulubionym i dlaczego to jest Ślub Doskonały?
Aha! <laughs> Wiadomo, że Ślub Doskonały. No jest cudowny, to moja pierwsza rola. Są fantastyczna ekipa. Marcin Korcz, Patryk Pietrzak, Ola Adamska, Julka Kamińska, moja skromna osoba, Andrzej Grabarczyk w dublurze z Maćkiem Kujawskim i oczywiście Aldonka Jankowska z Lucynką Malec. Jest super. Koniecznie przyjdźcie. Widownia ma ubaw. My mamy wielką przyjemność z grania tego spektaklu. Aha. I poza Ślubem Doskonałym uwielbiam Medium, bo są fajne efekty specjalne i Aldona Jankowska do schrupania, po prostu do schrupania. Ona jest cudowna.
A która scena ze ślubu jest twoja ulubiona?
Wszystkie. Nie wiem, może, może ta, w której, to chyba jest, tak, to jest ostatnia scena, gdzie jest pojedynek na spojrzenia Marcina Korcza i Patryka Pietrzaka, do którego dołącza w zależności od y, obsady albo Lucynka Malec, albo Aldonka Jankowska. I wszyscy wtedy po prostu się skupiamy na tym, <laughs> tylko żeby się nie roześmiać.
A najbardziej wymagająca?
Dla mnie? Tak technicznie rzecz biorąc, to może moja scena z Olą Adamską, czyli scena Julii z Ritą, bo jest tam dużo ruchu i, i też nasz dialog jest taki bardzo wymagający pod względem koncentracji, bo jest rytmiczny i, i musimy się bardzo pilnować i słuchać, bo, bo też szybka wymiana jest bardzo.
Jak?
Ale jeszcze w sumie y, może warto dodać, że, że dla mnie i myślę, że dla wielu aktorów y, trudne są takie sceny, y, gdzie się, nie wiem, stoi, siedzi, jakby nie uczestniczy się bezpośrednio w akcji, ale się jest na scenie i to jest takie aktywne bycie, można to tak nazwać. Wtedy nie można stracić koncentracji, trzeba być aktywnym, słuchać tego, co się dzieje na scenie, a z drugiej strony nie nadgrywać, żeby nie zabrać tej, tej uwagi z głównej akcji. Aktorzy mówią, żeby nie lizać szafy kolegom. To się wzięło z takiej anegdotki, że właśnie tam aktorzy z przodu grali, a z tyłu kolega chciał zwrócić na siebie uwagę, kolega aktor zaczął <laughs> lizać ścianę. No i właściwie e, wiadomo, że wido, widownia patrzyła nie na główną akcję, tylko na dziwnie zachowującego się aktora liżącego szafę, więc to z tego się mówi, wiem, szafę czy ścianę? Lizać szafę, to jest takie powiedzenie.
No dobra, a jak z tymi kolegami ze Ślubu doskonałego ci się pracuje?
A teraz mogę coś powiedzieć niemiłego. Nie, żartuję. Jest fantastycznie, naprawdę i nie kłamię. Ym, zawsze się cieszę, jak sobie pomyślę, że wieczorem gram ten spektakl. Jak go nie gramy, to bardzo tęsknię i myślę, że koledzy też tęsknią. Jest bardzo fajna atmosfera, ym, bardzo dobrze się zgrywamy. Z dziewczynami w garderobie to po prostu potrafimy y, gadać, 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 wymieniać się wszystkimi informacjami y, o sobie nawzajem, co się wydarzyło w czasie, kiedy się nie widziałyśmy. No jest naprawdę taka rodzinna atmosfera.
A kto z was najszybciej gotuje się na scenie?
Wiadomo, Marcin Korcz. No a, ale dobra, za Marcinem Korczem idziemy wszyscy jak domino po prostu. Jak już pójdzie, to pójdzie. Zwłaszcza, że, że nasz kolega Patryk Pietrzak, ja mam wrażenie, że sobie wziął za, za punkt honoru, żeby po prostu na każdym spektaklu nas zgotować, czymś rozśmieszyć, zrobić nam psikusa. A już zwłaszcza w ostatniej scenie, kiedy po prostu wszyscy się <laughs> musimy mocno trzymać, żeby się nie roześmiać.
Masz jakiś swój sposób na zapamiętanie tekstu do roli?
Powtarzać, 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 powtarzać. No i bardzo pomaga, kiedy ten tekst jest jakby zespolony z ciałem. Nie wiem, jak to powiedzieć, że się go tak wkłada w ciało, że się wchodzi w buty bohatera i, i odpowiada się sobie na bardzo ważne pytania. Po co on mówi dany tekst, dlaczego, do kogo, co chce załatwić, z jaką intencją mówi. I wtedy to jakoś tak wszystko naturalnie wchodzi właśnie i w ciało, i w głowę. I to, to na mnie najbardziej działa.
Próby czytane czy sceniczne?
Sceniczne. Więcej się dzieje i można już zacząć widzieć, jak, jak to wszystko będzie wyglądało na koniec. Chociaż z drugiej strony na próbach czytanych można mieć wymówkę, że jeszcze się nie umie tekstu, bo, bo przecież są próby czytane. Więc tak.
Masz tremę przed spektaklem?
Hmm, czy mam tremę? Staram się, jeżeli się pojawia ta trema, bo czasami się pojawia, to zamieniać ją z takiej paraliżującej czy, czy jakiejś obezwładniającej w taką, która mobilizuje i, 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 i daje, dodaje energii. A zazwyczaj łapie mnie trema, kiedy na przykład ym, była długa przerwa w graniu, kiedy, nie wiem, gorzej się czuję, mam gorszy dzień, albo kiedy muszę się przygotować w pośpiechu, mam za mało czasu i czuję się źle przygotowana, to jakby nie dość dobrze. Więc ja mam taki swój rytuał, że zawsze lubię przyjść do teatru wcześniej, najpierw się zrelaksować, jak mam więcej czasu, to nawet zdrzemnąć, zrobić kawkę, herbatkę, potem na spokojnie się umalować, pogadać w garderobach, uczesać i wejść jakby w postać, w rolę i skoncentrowana ruszyć na scenę, na spokojnie.
To opowiedz nam, jakie miałaś wpadki na scenie.
Nie powinnam mówić o wpadkach, no ale tak naprawdę to praktycznie na każdym spektaklu zdarzają się jakieś wpadki i, i naszym zadaniem aktorów jest, jest wybrnąć z tych wpadek w taki sposób, żeby widz się nie zorientował. Ale chyba największą taką moją wpadką, którą, za którą mi było bardzo wstyd i którą wspominam do dzisiaj, było to, jak no, za późno weszłam na scenę ze swoim tekstem. I koledzy zdezorientowani musieli jakoś improwizować, nie wiedzieli, co się dzieje, nie wiedzieli, kiedy ja wejdę. To trwało pewnie sekundy, ale w takich momentach te sekundy wydaje się, że trwają wieczność po prostu. No ale w końcu jakoś tam się udało to posklejać. Innym razem też <laughs> nie wiem, jak to się stało, ale weszłam na scenę bez głównego atrybutu mojej postaci, który gra potem przez cały spektakl. To jest fartuszek gosposi. Kto był na ślubie doskonałym, ten wie, jak bardzo jest potrzebny. No i weszłam bez niego. I potem trzeba było znaleźć pretekst, żeby go z powrotem wnieść. Udało mi się ten, ten pretekst znaleźć. Wszystko dobrze się skończyło, nikt nie zauważył.
Serial czy teatr?
No, to jest trudne pytanie. Wszyscy się pytają, czy serial, czy teatr. No, jakby jedno i drugie ma swoje, swoje trudne strony i swoje przepiękne strony. W teatrze y, jesteśmy tu i teraz, musimy zagrać całość od początku do końca. Y, w serialu wiadomo, są duble, cięcia, może przyjść reżyser w międzyczasie, dać jakieś wskazówki. A tutaj nie, tutaj mamy publiczność, która, która widzi to, co się dzieje teraz i, i I dzięki temu, że jest ta żywa publiczność i dzięki temu, że każdego dnia jesteśmy w innym stanie psychofizycznym, no to każdy spektakl jest wyjątkowy. Ale z drugiej strony wymaga to dużo od nas koncentracji, żeby, żeby mimo wszystko, niezależnie od warunków, utrzymać się w postaci i przeprowadzić ca- całość, całość akcji. Natomiast no w serialu, tak jak mówiłam, zdarzają się duble czy powtórki, ale czasami na przykład plan zdjęciowy potrafi trwać dwanaście godzin. Czasem zdarzają się nadgodziny, trzynaście czternaście godzin. Często trzeba wstać właśnie o piątej rano, czy czasami nawet o czwartej rano na plan. Jest to, jest to dość wymagające fizycznie i psychicznie. Pomijam już takie sytuacje, kiedy na przykład w serial, w akcji serialu czy filmu jest lato albo wiosna, a my gramy przy pięciu stopniach albo przy minusowej temperaturze. Zdarzyło mi się tak, tak że, że grałam w szpileczkach, w krótkiej spódniczce, a po prostu wiało tak straszliwie. Po chwili padał śnieg. No, oczywiście skończyło się wysoką gorączką i, i, i chorowaniem w łóżku.
Która z ról teatralnych albo serialowych jest dla ciebie szczególnie bliska?
Szczególnie bliska? No chyba nie muszę wspominać, że rola Julii w Ślubie Doskonałym, bo była to moja pierwsza rola w Teatrze Kwadrat. I, i pierwsza też ym, w takiej pełnokrwistej komedii teatralnej. Do tej pory grałam role dramatyczne i, i, i nie wiedziałam, że tak dobrze się odnajdę w komedii, że tak bardzo będzie mi się podobała i że tak dużo mi będzie dawała energii. Z poprzednich ról, tych dramatycznych, no to mm, ważną rolą dla mnie była rola Emily Jane Bronte. To jest autorka Wichrowych Wzgórz, spektaklu Noce sióstr Bronte. Była to bardzo wymagająca psychicznie rola. I taka moja pierwsza główna rola w Teatrze Roma. Grałam tam z Kasią Groniec, Zbyszkiem Zamachowskim i świętej pamięci cudownym Pawłem Królikowskim. No ale ja zaraz po szkole, tutaj taka obsada, duży stres, więc, więc to było bardzo wymagające i, i, i no jest ta rola dla mnie bardzo ważna też.
A jaka była najtrudniejsza scena, którą w życiu zagrałaś?
Najtrudniejsza scena? No pewnie dużo ich było. Wspominałam o, taki, o tej roli trudnej, trudnej gdzieś tam fizycznie i psychicznie. Ale w serialu Na Wspólnej miałam taką scenę, gdzie uciekałam przed napastnikiem, walczyłam z nim i go jakoś tam powalałam. To były sceny kaskaderskie, a ja bardzo chciałam zagrać je sama, bez dublerki, bo lubię tego typu wyzwania. No i byłam z siebie bardzo dumna, chociaż to była rola wymagająca, zwłaszcza że też biegłam w szpilkach w krótkiej spódniczce, te szpilki gubiłam, przewracałam napastnika, kaskaderzy pokazywali nam różne chwyty i ruchy. No fajne to było, fajne.
A masz jakąś wymarzoną rolę teatralną?
Wszystkie, które są dobrze napisane. Wszystkie główne. Eee, <laughs> to tak żartem trochę, ale no, no wiadomo, że, że, że dobre role się fajnie gra, dobrze napisane. Mm. Kiedyś marzyłam o... W sumie dalej bym chciała zagrać y, rolę Blanche y, z tramwaju zwanego Pożądaniem Tennessee'ego Williamsa. To taka bardzo zło- złożona y, psychologicznie postać i kolorowa. No i też w sumie dramatyczna.
No dobrze, na zakończenie mam jeszcze dwa pytania.
Mhm. Aż dwa?
Aż dwa. Masz jakieś ulubione miejsce w Polsce?
Bieszczady, zwłaszcza takie miejsce jak Wilcza Jama w Bieszczadach. Mój, mój rodzinny Lublin oczywiście ukochany, zawsze wracam z radością. Kraków bardzo lubię, Zakrzówek w Krakowie też bardzo lubię, nasze polskie morze i, i taki bliski mi Sopot.
A w Warszawie?
No Teatr Kwadrat, wiadomo, nie ma innej odpowiedzi. A poza Teatrem Kwadrat, wszędzie gdzie jest zielono, lasy, parki, Las Kabacki, Bródnowski, Park Skaryszewski. Mm, bardzo lubię też Śródmieście i Muranów, zwłaszcza wiosną. No i, i salon z pięknej Julki Kamińskiej, bo tam jest zawsze super i można się fajnie zrelaksować i wyjść z piękniejszą.
Chcesz jeszcze coś powiedzieć naszym widzom?
Yy, chcę powiedzieć, że bardzo Państwu dziękuję za zainteresowanie, za te wszystkie pytania, których było bardzo dużo, trzeba było wybrać kilkanaście. Um, dziękuję za cierpliwość, jeżeli dotrwaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że, że czegoś ciekawego się dowiedzieliście. I co? I zapraszam po pandemii, jak już się to wszystko skończy, do naszego cudownego Teatru Kwadrat. Na Ślub Doskonały zwłaszcza. Ale na inne sztuki też. Bardzo gorąco, serdecznie zapraszam. Pa, pa!